Uzależnienie rzadko jest jedynie kwestią chemicznej substancji, która uzależnia organizm. W swojej istocie jest to głód, głód wewnętrzny, którego nie można nasycić żadnym narkotykiem, alkoholem, jedzeniem, zakupami czy innymi formami ucieczki. Człowiek uzależniony nie szuka jedynie przyjemności, lecz ulgi, zapomnienia i chwilowego ukojenia bólu, który od dawna mieszka w jego wnętrzu. Ten głód nie dotyczy ciała, lecz duszy. Można go nazwać głodem miłości, akceptacji, bezpieczeństwa, podstawowych ludzkich potrzeb, które nie zostały zaspokojone we wczesnym okresie życia. Kiedy człowiek styka się z cierpieniem, które przekracza jego zdolności radzenia sobie, mózg i psychika szukają sposobów ucieczki. Dla jednych będzie to praca ponad siły, dla innych kompulsywne korzystanie z telefonu, dla jeszcze innych substancje psychoaktywne. Mechanizm jest wspólny. Odciąć się od bólu, zagłuszyć poczucie pustki, znaleźć chwilową namiastkę pocieszenia. Jednak za każdym razem, gdy kończy się działanie środka lub czynności, pustka powraca jeszcze bardziej dotkliwa niż wcześniej. To błędne koło sprawia, że człowiek zaczyna żyć nie w świecie realnym, lecz w świecie głodnych duchów istot, które bez końca poszukują pożywienia, a nigdy nie mogą się nasycić. Źródłem tego wewnętrznego głodu jest często brak więzi w dzieciństwie. Dziecko, które nie otrzymało dostatecznej miłości, akceptacji i uważności, uczy się żyć z poczuciem odrzucenia. Jego mózg i układ nerwowy rozwijają się w warunkach chronicznego stresu, co wpływa na całe dorosłe życie. Badania pokazują, że doświadczenia wczesnodziecięce mają bezpośredni wpływ na podatność na uzależnienia. Jeśli bliskość była warunkowa, a emocje dziecka nie były akceptowane, powstaje luka, którą dorosły próbuje później zapełnić. Substancja lub zachowanie stają się protezą czymś, co daje złudzenie spełnienia, choć w rzeczywistości jeszcze bardziej oddala od samego siebie. W świecie uzależnień nie chodzi tylko o narkotyki. Każdy człowiek ma potencjał, aby wpaść w sidła nałogu, jeśli znajdzie w nim sposób na chwilowe uśmierzenie bólu. Jedni stają się więźniami alkoholu, inni nikotyny, a jeszcze inni opinii innych ludzi czy własnych kompulsywnych myśli. Wspólnym mianownikiem jest to, że uzależnienie daje chwilowe wrażenie kontroli i ulgi, ale długofalowo wzmacnia poczucie pustki. Mechanizm działa jak zaklęty krąg. Im większy ból, tym większa potrzeba ucieczki, im częstsza ucieczka, tym głębsza alienacja od własnego wnętrza. Zrozumienie tego głodu jest pierwszym krokiem do wyjścia z nałogu. Dopóki człowiek wierzy, że problemem jest sama substancja lub zachowanie, walka przypomina zmaganie się z cieniem.
Prawdziwym źródłem cierpienia jest rana wewnętrzna, emocjonalna pustka, która powstała dawno temu. Dopiero konfrontacja z tym brakiem, przyjęcie go i stopniowe budowanie nowej więzi z samym sobą otwiera drogę do uzdrowienia. Oznacza to naukę słuchania własnych uczuć, przyjmowania ich bez osądu i dawania sobie tego, czego zabrakło w przeszłości. Miłości, bezpieczeństwa i współczucia. W krainie głodnych duchów żyje wielu ludzi, nie tylko ci z widocznymi uzależnieniami. Dzisiejszy świat sprzyja temu, aby zagłuszać ból i uciekać od siebie. Reklamy podsuwają kolejne produkty, które mają wypełnić wewnętrzną pustkę, media społecznościowe karmią chwilowym dopaminowym zastrzykiem, a kultura konsumpcji podtrzymuje iluzję, że szczęście można kupić. Jednak prawda jest inna, żadne zewnętrzne źródło nie nasyci głodu, który dotyczy wnętrza człowieka. Dopiero spotkanie z samym sobą, w szczerości i odwadze, pozwala rozpocząć proces uzdrawiania. Aby zrozumieć głód wewnętrzny, trzeba przyjrzeć się mechanizmom, które kierują ludzkim mózgiem i emocjami. Każdy człowiek rodzi się z naturalną potrzebą więzi, dotyku, troski i bezpieczeństwa. To nie są luksusy, lecz biologiczne konieczności. Niemowlę pozostawione bez ciepła i bliskości rozwija się inaczej, jego układ nerwowy uczy się, że świat jest miejscem niebezpiecznym, a on sam nie jest wystarczająco ważny, aby otrzymać opiekę. Ta pierwotna rana zapisuje się w ciele i w psychice, tworząc podatność na wszelkie formy ucieczki od bólu w dorosłym życiu. Wielu ludzi uzależnionych wspomina dzieciństwo pełne samotności, niezrozumienia lub przemocy. Nie zawsze muszą to być dramatyczne wydarzenia. Często jest to subtelny brak uważności, brak emocjonalnej obecności rodzica, który sam zmagał się ze swoimi ranami. Dziecko nie potrafi zracjonalizować takiej sytuacji, więc winę kieruje przeciwko sobie. Skoro nie otrzymuje miłości, to znaczy, że nie zasługuje. Ten wewnętrzny głos staje się fundamentem późniejszych uzależnień. Substancja lub zachowanie nie są wówczas źródłem przyjemności, lecz protezą miłości, której zabrakło. Każda dawka alkoholu, narkotyku czy adrenaliny w ryzykownych działaniach staje się próbą uciszenia tego krytycznego głosu i chwilowym doświadczeniem ulgi. Mózg osoby uzależnionej działa inaczej. Substancje psychoaktywne sztucznie pobudzają układ nagrody, powodując wyrzut dopaminy, serotoniny czy endorfin. Jednak za każdym razem, gdy organizm doświadcza takiego zastrzyku, równowaga zostaje zaburzona. Po chwilowym uniesieniu przychodzi spadek, który odczuwany jest jako pustka jeszcze większa niż wcześniej. W ten sposób tworzy się błędne koło. Mózg zapamiętuje, że istnieje szybki sposób na poprawę nastroju, a ciało domaga się powtórzenia. Mechanizm, który w normalnych warunkach miał służyć przetrwaniu, zostaje przechwycony przez nałóg. Uzależnienie nie jest więc wyborem w sensie moralnym, lecz próbą radzenia sobie z bólem.
Społeczeństwo często ocenia osoby uzależnione jako słabe, leniwe czy pozbawione siły woli. W rzeczywistości są to ludzie, którzy znaleźli w substancji lub zachowaniu jedyny dostępny im sposób na przetrwanie psychicznego cierpienia. Potępienie i osądzanie jeszcze bardziej wzmacniają poczucie winy i wstydu, które są jednym z motorów nałogu. Człowiek wciągnięty w uzależnienie nie potrzebuje dodatkowego wstydu, lecz współczucia i zrozumienia dla tego, co kryje się pod powierzchnią jego zachowań. Ten głód wewnętrzny nie zawsze prowadzi do dramatycznych skutków od razu. Czasem przejawia się w subtelnych formach, które są społecznie akceptowane: pracoholizm, kompulsywne korzystanie z internetu, obsesyjne dbanie o wygląd. Człowiek może latami utrzymywać pozory normalnego życia, podczas gdy w środku kieruje nim to samo uczucie pustki i braku. Różnica polega jedynie na tym, że niektóre formy uzależnień są piętnowane, a inne wręcz nagradzane. Jednak mechanizm psychiczny pozostaje identyczny, próba zapełnienia emocjonalnej luki czymś zewnętrznym. Kluczowym pytaniem staje się, jak ten głód rozpoznać i jak nauczyć się go karmić w zdrowy sposób. Pierwszym krokiem jest świadomość. Dopóki człowiek wierzy, że to kolejna dawka alkoholu czy kolejny sukces zawodowy przyniesie mu trwałe ukojenie, będzie krążył w świecie głodnych duchów. Świadomość polega na tym, by zatrzymać się i zobaczyć, że za każdym impulsem stoi to samo uczucie, pragnienie bycia kochanym, widzianym i bezpiecznym. Uświadomienie sobie tego otwiera drzwi do innej ścieżki, w której zamiast uciekać, zaczyna się proces uzdrawiania i budowania autentycznej więzi ze sobą. Rozpoznanie wewnętrznego głodu to dopiero początek drogi. Prawdziwe wyzwanie polega na tym, by nauczyć się karmić go w sposób, który nie pogłębia pustki, lecz stopniowo ją wypełnia. To wymaga odwagi, ponieważ oznacza konfrontację z własnym bólem, którego przez lata unikało się za pomocą substancji, zachowań czy obsesyjnych myśli. Uzależnienie, choć destrukcyjne, dawało poczucie kontroli, można było zawsze sięgnąć po kolejną dawkę, by na chwilę uciszyć cierpienie. Powrót do samego siebie wymaga natomiast wytrwałości i gotowości, by spojrzeć w oczy temu, co zostało wyparte i stłumione. Pierwszym krokiem jest akceptacja faktu, że głód nie jest winą człowieka, lecz naturalną konsekwencją jego historii. Nikt nie wybiera tego, jakie rany wynosi z dzieciństwa. Nikt świadomie nie decyduje, by budować życie na fundamencie pustki i bólu. Uświadomienie sobie, że uzależnienie jest próbą adaptacji, a nie moralnym upadkiem, przynosi ulgę i otwiera przestrzeń na współczucie dla samego siebie.
Bez tej postawy niemożliwe jest prawdziwe uzdrowienie. Potępienie i samokrytyka jedynie wzmacniają mechanizm nałogu, podczas gdy łagodność i akceptacja stopniowo rozpuszczają wewnętrzny mur. Drugim krokiem jest poszukiwanie autentycznej więzi zarówno ze sobą, jak i z innymi. Wewnętrzny głód rodzi się z braku bliskości, dlatego nie można go zaspokoić w izolacji. Człowiek potrzebuje innych ludzi, którzy zobaczą go bez maski i będą gotowi przyjąć go takim, jaki jest. To może być grupa wsparcia, terapeuta, przyjaciel lub bliska osoba. Wspólnota ma ogromną moc w procesie wychodzenia z uzależnienia, ponieważ przełamuje poczucie samotności i wstydu, które przez lata napędzały nałóg. Kiedy człowiek doświadcza, że może być akceptowany mimo swoich słabości, głód wewnętrzny zaczyna się zmniejszać. Równolegle rozwija się relacja z samym sobą. To oznacza uczenie się słuchania swojego ciała i emocji, które wcześniej były zagłuszane. Każde uczucie, smutek, gniew, lęk niesie ze sobą informację o tym, czego w danej chwili potrzebujemy. Jeśli zamiast uciekać, zatrzymamy się i pozwolimy sobie je odczuć, stopniowo odkrywamy, że ból nie zabija, lecz prowadzi do głębszego zrozumienia siebie. Z czasem pojawia się zdolność do samoregulacji, znajdowania ukojenia w oddechu, ruchu, sztuce, medytacji czy prostych chwilach obecności. Te naturalne źródła pocieszenia nie dają natychmiastowego uniesienia jak substancje, ale budują trwałe poczucie bezpieczeństwa. Trzecim krokiem jest cierpliwość. Proces wychodzenia z uzależnienia nie polega na szybkim rozwiązaniu, lecz na stopniowej transformacji. Głód, który powstawał przez lata, nie znika w ciągu kilku tygodni. Każdy nawrót, każda chwila słabości jest częścią tej drogi i może stać się okazją do głębszego poznania siebie. Ważne jest, by nie postrzegać potknięć jako porażki, lecz jako element nauki. W ten sposób zamiast spirali wstydu pojawia się spiralna droga wzrostu, powolna, lecz prowadząca ku prawdziwej wolności. Wreszcie, niezwykle istotne jest odkrycie sensu. Człowiek nie przestaje być głodny tylko dlatego, że rezygnuje z nałogu. Aby życie miało smak, potrzebne jest coś, co daje poczucie celu i kierunku. Może to być pasja, twórczość, pomaganie innym czy zwykła radość codzienności. Kiedy pojawia się sens, wewnętrzny głód traci swoją moc, ponieważ energia, która wcześniej kierowała się ku destrukcji, zostaje przekształcona w twórcze działanie. To właśnie tutaj otwiera się przestrzeń dla prawdziwego uzdrowienia życia, które nie polega na ciągłej ucieczce, lecz na obecności i świadomym wyborze.
Podróż przez krainę głodnych duchów jest bolesna, ale jednocześnie może stać się początkiem głębokiej przemiany. Zrozumienie, że uzależnienie nie jest końcem drogi, lecz wołaniem o miłość i obecność, pozwala spojrzeć na siebie i innych z nową łagodnością. W tym spojrzeniu kryje się nadzieja, że każdy człowiek, bez względu na to, jak głęboko się pogubił, może odnaleźć drogę do wewnętrznego domu, w którym głód zostaje zastąpiony poczuciem pełni.